Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić kwestię uzbrojenia Wojska Polskiego we wrześniu 1939 roku. W powszechnym przekonaniu to uzbrojenie nie było nowoczesne, a wręcz przestarzałe. A jak było naprawdę? Czy faktycznie jakość uzbrojenia Wojska Polskiego była jedną z przyczyn katastrofy wrześniowej? Czy istniała duża dysproporcja pomiędzy tym, co uzbrojony był żołnierz polski, a tym, co dysponował żołnierz niemiecki czy też sowiecki? Postaram się odnaleźć odpowiedź na to pytanie. Dziś omówię uzbrojenie strzeleckie, a także granatniki i moździerze. Proszę o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie i komentowanie filmu. Przyjrzyjmy się najpierw broni krótkiej. Ta była przede wszystkim na wyposażeniu oficerów oraz starszych podoficerów. Należy wyjaśnić, że broń krótka dzieliła się w Wojsku Polskim okresu międzywojennego na broń skarbową i broń prywatną. Oficerowie i podoficerowie zawodowi, a tych było łącznie ponad 50 tysięcy, kupowali na swój użytek broń prywatną. Władze wojskowe określały, że musi to być pistolet, a więc nie mógł być to rewolwer, i określały kaliber broni od 7,65 mm do 9 mm. Żołnierze zawodowi mieli więc dużą swobodę w wyborze broni. Oczywiście w okresie pokoju największą popularnością cieszyły się konstrukcje lekkie, niewielkie i poręczne. Podoficerowie i oficerowie rezerwy otrzymywali broń skarbową zakupioną przez wojsko. Zapotrzebowanie armii oceniano na 90 tysięcy sztuk. W końcu lat 20. rozważano zastąpienie licznych wzorów z armii zaborczych nowym nowoczesnym pistoletem. Planowano zakupić licencję na produkcję czeskiego pistoletu. Ostatecznie zdecydowano się na pistolet samopowtarzalny kaliber 9 mm opracowany przez Piotra Wilniewczyca i Jana Skrzypińskiego. Pistolet ten pod nazwą WIS został wprowadzony do uzbrojenia w 1935 roku i do września 1939 w fabryce broni w Radomiu wyprodukowano około 40 tysięcy sztuk tej broni. Broń ta była uznawana za niezawodną, celną i poręczną. Dostateczną rekomendacją dla tych pistoletów wydaje się fakt, iż Niemcy po kampanii wrześniowej rozpoczęli produkcję tej broni na własne potrzeby i wyprodukowali w latach II wojny światowej i w Radomiu i w Austrii ponad 300 tysięcy jej sztuk. Broń więc tą możemy uznać za w pełni nowoczesną. Podstawowym uzbrojeniem strzeleckim Wojska Polskiego były karabiny i karabinki Mausera. Była to broń powtarzalna kalibru 7,92 mm, zasilana z pięcionabojowego magazynka.
O wyborze tej broni zadecydowały walory taktyczno-techniczne, jak i też fakt, iż w podziale potencjału militarnego Niemiec po I wojnie światowej Polska otrzymała w 1921 roku kompletną fabrykę karabinów wraz z zapasem surowców. W fabrykach broni w Warszawie i w Radomiu wyprodukowano blisko 700 tysięcy sztuk tych karabinów, w tym także w zmodernizowanych wersjach. Wybór broni strzeleckiej Mausera jako podstawowej oznaczał, że stosowany w tej broni nabój karabinowy 7,92 razy 57 mm stał się podstawową amunicją strzelecką Wojska Polskiego. Dążono zatem, aby każda broń strzelająca pociskami karabinowymi znajdująca się na wyposażeniu armii dostosowana była do tej amunicji. W 1939 roku wojsku wraz z bronią pozyskaną w walkach o granice II Rzeczpospolitej i pozyskaną w ramach wymiany broni z innymi krajami było łącznie blisko 900 tysięcy sztuk tych karabinów. Wskazać należy, że karabiny i karabinki Mausera były od początku XX wieku podstawową bronią strzelecką Armii Cesarstwa Niemieckiego, później Reichswehry, a następnie Sił Zbrojnych III Rzeszy. W latach 1935-1945 Niemcy na potrzeby swoich sił zbrojnych wyprodukowali około 11,5 miliona sztuk karabinków Mausera. Była to jedna z najbardziej udanych konstrukcji w swojej klasie. Uznawana była za niezawodną i celną. Karabiny i karabinki Mausera oraz jego modyfikacje były na wyposażeniu m.in. armii belgijskiej, czechosłowackiej, tureckiej, jugosłowiańskiej, szwedzkiej, portugalskiej, hiszpańskiej, chińskiej, a także wielu innych armii, w tym także armii Ameryki Południowej. Po zakończeniu wojny karabinki Mausera znalazły się m.in. na uzbrojeniu armii izraelskiej. Do dziś jest ona na wyposażeniu jednostek reprezentacyjnych Bundeswehr. Broń tą można uznać więc za w pełni spełniającą wymogi ówczesnego pola walki. Na marginesie wyjaśnię, że karabinek jest krótszą i lżejszą odmianą karabinu. Karabin Mausera miał 125 cm długości i ważył blisko 4,5 kg, zaś karabinek 110 cm i niecałe 4 kg wagi. Karabin miał lepsze osiągi balistyczne i dawał przewagę w walce na bagnety. Karabinek był zaś poręczniejszy i wygodniejszy w użyciu. Dla porządku warto wspomnieć, że oprócz broni systemu Mausera w uzbrojeniu Wojska Polskiego znajdowało się około 300 tysięcy karabinów i karabinków typu Mosin, Lebel i Berthier. Broń rosyjskiego systemu Mosina została dostosowana do amunicji kaliber 7,92 mm, natomiast do broni francuskich systemów Lebel i Berthier stosowano amunicję kaliber 8 mm. Z tej liczby najwięcej, bo aż 145 tysięcy, było przestarzałych francuskich karabinów typu Lebel.
Broń ta była nie tylko przestarzała, ale w warunkach wojny były problemy z zaopatrzeniem w amunicję kaliber 8 mm. Podstawową bronią zespołową najniższych szczebli taktycznych, czyli drużyn piechoty i plutonów kawalerii, były ręczne karabiny maszynowe. Wojsko Polskie używało karabinów Browning wzór 28 kalibru oczywiście 7,92 mm. Była to broń o masie 9,5 kg, długości 111 cm i zasilana z magazynków pudełkowych o pojemności 20 naboi zakładanych od dołu. Zakupiono 10 tysięcy sztuk tej broni w Belgii i podjęto jej produkcję w Państwowej Fabryce Karabinów w Warszawie. Łącznie Wojsko Polskie we wrześniu 1939 roku dysponowało około 20 tysiącami sztuk tych karabinów. Broń oparta była na amerykańskim karabinie maszynowym Browning M1918. Broń ta została wprowadzona do uzbrojenia armii amerykańskiej w końcu I wojny światowej. Jej kolejne udoskonalone wersje stały się podstawowym ręcznym karabinem maszynowym armii amerykańskiej w latach II wojny światowej, w czasie wojny koreańskiej, a pozostała w uzbrojeniu do czasu wojny wietnamskiej w latach 60. XX wieku. Inne armie, jak np. armia szwedzka, wykorzystywała ją aż po lata 90. XX wieku. W opinii użytkowników RKM Browning wzór 28 był bronią bardzo łatwą w obsłudze, lekką, celną i niezawodną. Z całą pewnością była to broń w pełni nowoczesna. Oprócz RKM-ów było także w Wojsku Polskim blisko 6000 lekkich karabinów maszynowych typu Maxim wzór 08 łamane na 15. Broń tego systemu była skomplikowana, ciężka, ważyła ponad 16 kg i była niecelna. Po wprowadzeniu RKM-ów wzór 28 została wycofana z formacji piechoty i znalazła się na wyposażeniu artylerii saperów. Broń to możemy uznać za niespełniającą wymogów ówczesnego pola walki. Podstawową bronią wsparcia na szczeblu batalionu piechoty czy też pułku kawalerii były na początku II wojny światowej ciężkie karabiny maszynowe. Zgodnie z etatami i batalion piechoty, i pułk kawalerii miały po 12 CKM. Podstawowym ciężkim karabinem maszynowym Wojska Polskiego w przededniu II wojny światowej był Browning Colt wzór 30. Była to broń o kalibrze 7,92 mm, chłodzona wodą, zasilana taśmą parcianą o pojemności 330 naboi, masie 21 kg i posadowiona na trójnożnej podstawie o masie w zależności od typu podstawy od 17 do blisko 30 kg. Broń była produkowana w fabryce karabinów w Warszawie i do wojny wyprodukowano blisko 8000 sztuk jej egzemplarzy. Broń była zmodyfikowaną wersją amerykańskiego karabinu maszynowego Browning M1917.
używanego w armii amerykańskiej od I wojny światowej aż po wojnę koreańską. W wielu innych armiach, np. szwedzkiej, był używany aż po lata 90. XX wieku. Broń odznaczała się prostotą konstrukcji, niezawodnością i przy lufie chłodzonej wodą dużą szybkostrzelnością praktyczną. Aczkolwiek wspomnieć należy, że zasilanie za pomocą taśmy parcianej, która była podatna na warunki atmosferyczne, rodziło problemy w użytkowaniu broni. Niemniej broń tą możemy uznać za spełniającą wymogi ówczesnego pola walki. Na końcu należy wspomnieć, że CKM-y tego typu znalazły się również na uzbrojeniu czołgów typu 7TP i Vickers. Co nie było dobrym wyborem, gdyż sposób chłodzenia i sama długość broni stwarzała dla załóg czołgów wiele problemów w obsłudze. Oprócz CKM-u wzór 30 w uzbrojeniu Wojska Polskiego we wrześniu 1939 roku było jeszcze kilka innych wzorów tego typu broni, pozyskanych głównie w trakcie działań wojennych w latach 1918-1920. I tak, wykorzystywano przestarzałe już niemieckie Maksimy wzór 08, kaliber 7,92 mm, chłodzone wodą, ciężkie i skomplikowane. We wrześniu 1939 roku było jeszcze około 4,5 tysiąca tych karabinów. Wykorzystywane były też francuskie CKM Hotchkiss wzór 14, kaliber 8 mm. CKM ten był chłodzony powietrzem, zasilany taśmą metalową na 251 naboi. Odznaczał się prostotą budowy i dobrym działaniem mechanizmu. Broń tą użytkowały armie wielu państw jeszcze wiele lat po zakończeniu II wojny światowej. Można ją uznać za spełniającą wymogi ówczesnego pola walki. Broń ta wykorzystywała jednak amunicję Lebel 8 razy 50 mm, a przecież podstawową amunicją karabinową Wojska Polskiego był nabój Mausera 7,92 razy 57 mm. Dlatego też podjęto próbę dostosowania tej broni do amunicji Mausera. Stworzono CKM Hotchkiss wzór 25. Niestety silniejszy nabój doprowadzał do przegrzewania się broni, do szybszego zużywania przewodu lufy i do uszkodzeń broni. Karabinów Hotchkissa obu wzorów łącznie w Wojsku Polskim było blisko 4000 sztuk. CKM Maxim i Hotchkiss stanowiły uzbrojenie formacji drugoliniowych, batalionów obrony narodowej, kompanii przeciwlotniczych. Maximy stanowiły uzbrojenie pociągów pancernych, a Hotchkissy wzór 25, tankietek i samochodów pancernych. W związku z rozwojem sowieckiej, a później niemieckiej broni pancernej pojawiła się konieczność wyposażenia Wojska Polskiego w środki obrony przeciwpancernej. Uznano, że niższe szczeble taktyczne otrzymają specjalne karabiny przeciwpancerne. Pozostawiono typowo dla polskiej broni strzeleckiej kaliber 7,92 mm, a skuteczność osiągnięto poprzez zastosowanie długiej lufy i zmodyfikowanie pocisku. Tym samym na uzbrojenie wojska wprowadzono karabin przeciwpancerny UR wzór 35.
Karabin był bronią powtarzalną, ważył 9,5 kg, jego całkowita długość wynosiła 176 cm. Zasilany był z trzynabojowego magazynka. Zastosowano nabój typu DS o masie 64 gramów, a więc blisko 3 razy cięższy od klasycznego naboju karabinowego. Długość lufy wynosiła aż 120 cm, co pozwalało wystrzeliwać pociski z prędkością początkową 1250 metrów na sekundę. To bardzo dużo. Wystrzelony pocisk przebijał z odległości 300 metrów pancerz o grubości 15 mm, a z odległości 100 metrów pancerz o grubości 33 mm. Tymczasem najbardziej popularne sowieckie czołgi to czołgi typu T-26 i BT, które miały w zależności od wersji pancerz o maksymalnej grubości do 20 mm. Cięższy typ sowieckiego czołgu T-28 miał pancerz do 30 mm, jednak czołgi te stanowiły zaledwie około 2% sowieckiego parku pancernego. Niemiecki park broni pancernej składał się przede wszystkim z czołgów Panzer I i Panzer II, które miały pancerze o maksymalnej grubości odpowiednio do 13 i do 20 mm. Cięższe czołgi niemieckie typu Panzer III i Panzer IV produkowane przed wybuchem wojny miały pancerze maksymalnej grubości do 30 mm, ale te cięższe wozy armii niemieckiej to zaledwie około 10% jej parku pancernego. Niemcy wykorzystywali także przejęte z arsenałów armii czechosłowackiej czołgi typu LT-35 i LT-38 o opancerzeniu do 25 mm. Karabin pozostawał więc w pełni skuteczny w stosunku do ówczesnej broni pancernej. Warto wskazać, że gdyby nie wybuch wojny, w uzbrojeniu armii naszych sąsiadów dalej dominowałyby czołgi lekkie. To właśnie wybuch wojny był impulsem do dynamicznego rozwoju broni pancernej i powstaniu czołgów o silnym opancerzeniu. Z drugiej zaś strony w toku działań wojennych pojawiło się wiele pojazdów lekko opancerzonych, samochodów pancernych, transporterów opancerzonych, w stosunku do których karabin przeciwpancerny nadal byłby skuteczny. Dlatego też Sowieci aż do końca wojny utrzymywali w uzbrojeniu swojej piechoty podobną broń. Sowieckie dywizje piechoty z końca okresu wojny miały według etatu po 211 rusznic przeciwpancernych kaliber 14,5 mm. Pocisk wystrzelony z tej broni przebijał z odległości 300 metrów pancerz o grubości 40 mm, czyli tylko niewiele więcej niż polski karabin przeciwpancerny. Nasz karabin przewyższał swoimi walorami taktyczno-technicznymi podobne konstrukcje brytyjskie, niemieckie czy szwajcarskie. Z tych też względów broń tą możemy uznać za spełniającą wymogi ówczesnego pola walki. W skład uzbrojenia pojedynczego strzelca Wojska Polskiego wchodziły także granaty ręczne. W 1933 roku do uzbrojenia wprowadzono granat zaczepny typu Z, wzór 33 o masie 360 gram i granaty obronne typu O, wzór 33 o masie 600 gram. W obu typach stosowano zapalniki wzór 31.
Co ciekawe, licencję na ten zapalnik kupiła Francja, która wytwarzała go bez większych zmian aż do lat 90. XX wieku. Broń tą możemy uznać za w pełni nowoczesną. W latach 30. XX wieku w wielu czołowych armiach świata wprowadzono do uzbrojenia broń określaną granatnikiem. Wypełniały one lukę pomiędzy zasięgiem rzutu granatu ręcznego a minimalnym zasięgiem działania moździerza piechoty. Pozwalały razić cele na dystansie od 100 do około 800 metrów. Granatniki czyniły zatem atakującą piechotę zdolną do walki z okopanym przeciwnikiem. Nie inaczej było i w Wojsku Polskim. Wprowadzono na uzbrojenie najpierw niewielkie ilości granatników rodzimej konstrukcji wzór 30, kaliber 46 mm, a później rozpoczęto wielkoskalową produkcję ich udoskonalonej wersji wzór 36. Granatnik ważył zaledwie 8 kg, a można było z niego wystrzeliwać granaty o masie 760 gramów. Łącznie na uzbrojeniu Wojska Polskiego było około 4000 sztuk granatników obu modeli. Polski granatnik w porównaniu z konstrukcjami zagranicznymi odznaczał się prostotą budowy, a przez to prostą obsługą i dużą skutecznością działania. Śmiało można go zaliczyć do broni spełniającej wymogi ówczesnego pola walki. Problemem we właściwym wykorzystaniu granatnika na polu walki była zbyt nisko skalkulowana jednostka ognia, zaledwie 20 sztuk pocisków, a przez to braki w zaopatrzeniu oddziałów w amunicję. Poza granatnikiem zasadniczą bronią staromotorową piechoty był moździerz. Standard w tym zakresie wyznaczały powstałe w okresie I wojny światowej i udoskonalone po jej zakończeniu moździerze kaliber 81 mm firmy Stokes-Brandt. Podobnie jak w przypadku granatnika, problemem we właściwym wykorzystaniu moździerza na polu walki była zbyt nisko skalkulowana jednostka ognia, zaledwie 24 naboje. Broni tej i broni opracowanej na jej podstawie używano na całym świecie jeszcze wiele lat po zakończeniu II wojny światowej. W Polsce używano opracowanych w oparciu o konstrukcję francuską moździerzy wzór 28 i produkowanych na licencji moździerzy wzór 31. Ważyły one około 60 kg i pozwalały wystrzeliwać pociski o masie blisko 3,5 kg na odległość do 3 km lub o masie 6,5 kg na odległość do 1200 metrów. Broń ta w pełni spełniała wymogi ówczesnego pola walki. Reasumując, należy podkreślić, że pomimo pewnych mankamentów uzbrojenie strzeleckie było dobre i odpowiadało ówczesnym światowym standardom. Także właściwy był poziom szkolenia kadry odpowiedzialnej za wykorzystanie broni na polu bitwy.
Problemem był stopień nasycenia niektórymi rodzajami broni, a w zakresie karabinów przeciwpancernych przesadna dbałość o zachowanie tajemnicy wojskowej, która w swojej konsekwencji prowadziła do niewłaściwego przeszkolenia żołnierzy i użycia broni na polu walki. Z całą pewnością postęp w zakresie taktycznej i technicznej jakości sprzętu uzbrojenia, jaki się dokonał w okresie dwudziestolecia międzywojennego, był znaczny, jak na miarę możliwości państwa zniszczonego wojnami toczonymi w latach 1914-1921. Jednocześnie przygotowano i planowano wdrożyć do uzbrojenia wojska szereg nowoczesnych wzorów broni. Karabiny powtarzalne, pistolety maszynowe, nowe karabiny maszynowe i najcięższe karabiny maszynowe kalibru 20 mm. Na koniec warto dodać, że rekomendacją dla broni produkowanej przez polskie wytwórnie i znajdującej się na uzbrojeniu Wojska Polskiego był eksport broni. Uznanie wśród odbiorców zagranicznych znalazły karabiny maszynowe, ręczne wzór 28 i ciężkie wzór 30, karabinki Mausera, granaty ręczne, pistolety WIS oraz granatniki wzór 36. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania i komentowania filmu.